Witajcie, cześć. Zapraszam na kolejną kartę dnia na dzień czternastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego. Karty tasujemy, przełożymy, potasujemy jeszcze raz. Zobaczymy, co ciekawego nam dzisiaj wyjdzie. Tak więc karta dnia na dzień czternastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego to będzie karta dziesięć kielichów. Karta dziesięć kielichów jest bardzo pozytywną kartą i jest drugą z kolei z najbardziej pozytywnych kart w całej talii Tarota, tuż za kartą Słońca. Karta dziesięć kielichów tutaj mówi o żywiole wody, o emocjach, o więziach z innymi ludźmi. Karta ta, jak się przyjrzycie, przedstawia szczęśliwą rodzinę. Jest tutaj piesek, czyli jest to symbol właśnie stróża ogniska domowego. A jak widzimy tutaj drzwi, tutaj emanuje takie ciepłe, przyjazne, kojące światło. Karta dziesięć kielichów mówi o tym, że w dniu dzisiejszym warto docenić wszystko to, co nam sprzyja. Dzisiaj będzie dzień, w którym spotka nas prawdziwa radość i prawdziwe szczęście. Oraz karta też radzi, abyśmy docenili ludzi, którzy są obok nas. Wszystkie osoby, które nas wspierają, które nam pomagają i które robią wszystko, żebyśmy się rozwijali i wzrastali. Karta ta daje nam też do zrozumienia, abyśmy zrobili jakby taki rekonesans, kto nam pomaga, kto nas naprawdę kocha, kto w pełni stu procentach nam życzy, a kto nie do końca i tylko udaje. Karta mówi, że w tym dniu naprawdę poczujemy prawdziwe spełnienie i prawdziwe szczęście, zwłaszcza na gruncie rodzinnym i na gruncie najbliższych nam osób. To jest bardzo pozytywna karta i tutaj naprawdę powinno się wydarzyć wiele dobrego. Tak więc dzisiaj naprawdę poczujecie prawdziwe spełnienie, prawdziwą radość i wsparcie od ludzi, którzy naprawdę będą Wam dobrze życzyć. Wszystkiego dobrego i do następnego odcinka. Trzymajcie się, na razie.